W dzisiejszym świecie stało się to chyba oczywiste, że istnieją rzeczy na niebie i ziemi, które nie śniły się nawet filozofom. Jak się okazuje, maksyma ta tyczy się również głębin oceanu. W czasie, gdy wielu z nas widziało rzeczy, których nie potrafi wyjaśnić, to właśnie ludzie pokroju personelu wojskowego, astronautów, pilotów, a nawet urzędników państwowych, którzy pomimo całej swojej wiedzy klasyfikują jakieś zdarzenia jako paranormalne, zmieniają nasze postrzeganie świata. Przykładowo w 1960 roku były szef CIA wydał oświadczenie, mówiąc: za kulisami wyżsi oficerowie sił powietrznych są poważnie zaniepokojeni UFO. Ale ze względu na zachowanie tajemnicy służbowej, oficerowie poprzez wyśmiewanie tych doniesień sprawiają, że ludzie skłonni są uwierzyć, że nieznane obiekty latające są nonsensem. W tym kontekście ciekawie prezentuje się inne zdarzenie zawarte w odtajnionych już dokumentach amerykańskiej armii. Cytat pochodzi z odtajnionego raportu Agencji Obrony Narodowej Stanów Zjednoczonych w sprawie spotkania z UFO, które miało mieć miejsce w Iranie w 1976 roku. Zgodnie z nim, gdy F-4 zbliżył się na odległość 25 mil morskich, stracił wszystkie przyrządy i narzędzia do komunikacji. Gdy tylko odwrócił się od obiektu i najwyraźniej nie był już dla niego zagrożeniem, samolot odzyskał cały sprzęt i komunikację. Innym niezwykle interesującym pisemnym oświadczeniem jest to pochodzące od byłego ministra obrony Kanady Paula Helliera. Zgodnie z jego słowami, w jednym z przypadków w okresie zimnej wojny w 1961 roku około 50 UFO lecących w formacji zmierzało na południe Rosji wzdłuż całej Europy. Najwyższy dowódca był bardzo zaniepokojony i już szykował się, aby nacisnąć przycisk paniki. Kiedy nagle kolumna odwróciła się i wróciła na biegun północny. Zgodnie z tym, co powiedział Hellyer, wojsko postanowiło przeprowadzić dochodzenie, a całą tę sprawę badano przez blisko 3 lata. Nie wiadomo nam nic na temat ich odkryć, jednakże zdaniem Helliera pod koniec śledztwa zdecydowano bez cienia wątpliwości, że 4 różne gatunki obcych odwiedzają naszą planetę już od tysięcy lat. Wyjątkowo interesująco brzmią też słowa wypowiedziane w 1979 roku przez generała Carlosa Castro Cavero w imieniu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Hiszpanii. Zgodnie z jego słowami, wszystko jest w trakcie dochodzenia, zarówno w Stanach Zjednoczonych, Hiszpanii, a także innych częściach świata. Narody świata są obecnie w trakcie współpracy w zakresie dochodzenia źródła zjawiska UFO. Cały czas zachodzi międzynarodowa wymiana danych. Wszystkie powyższe relacje mówią nam wyraźnie, że w przeszłości wojsko na całym świecie aktywnie śledziło UFO i przechwytywało je od czasu do czasu. Tymczasem fakt ten nieubłaganie prowadzi nas do zbioru fascynujących obrazów udostępnionych dzięki badaczowi przedstawiającemu się jako Alex Mistret. Według niego pochodzą one z łodzi podwodnej należącej do amerykańskiej marynarki wojennej i zostały wykonane w marcu 1971 roku. Okręt podwodny, o który chodzi rzekomemu znalazcy fotografii, to USS Trepang SSN 674. Pojazd miał podobno przeciąć ścieżki z niezidentyfikowanym obiektem przez przypadek w trakcie wykonywania rutynowej wyprawy wojskowo-naukowej.
Po raz pierwszy obiekt miał być zaobserwowany przez niejakiego Johna Clicka, oficera, który początkowo zauważył go z pomocą peryskopu. Jak nie trudno się dziwić, wiele osób podchodzi dość sceptycznie do tych obrazów i zeznań, ale może to i dobrze. Nie należy być zbyt naiwnym, szczególnie w sprawach pokroju UFO. Jednak bezmyślnie zachowują się też ci, którzy z miejsca odrzucają teorię, że wojsko ciągle styka się z niewyjaśnionymi obiektami na wodzie, ziemi, w powietrzu i przestrzeni kosmicznej niemalże na co dzień. Obiektami, które najprawdopodobniej nie pochodzą z Ziemi.